Kryształ górski z Jaroszowa. Charakterystyczny dla tej lokalizacji. Fantomowy, czyli w środku ma kryształ i na nim narósł następny. Pokryty z zewnątrz tlenkami i wodorotlenkami żelaza i manganu. Czarny psylomelan, mieszanina tlenków baru i manganu. Natomiast taki czerwonawy to jest hematyt. Tu widać, że z tej strony by dotykał żyły kwarcowej. Piękny, spory kryształ. Średnicy około 2-2,5 cm. W środku wyraźnie widać fantom. Często zdarza się, że pierwsza generacja kryształu w środku jest pokryta jakimś minerałem i wtedy tworzy to piękny kontrast. Calutki kryształ, piękny. Niektórzy czyszczą takie kryształy, a dla mnie to jest piękny.